Aurora dwadzieścia cztery czy Aurora dwadzieścia? Powiedzcie mi, moi drodzy, który zespół jest według Was lepszy? Pomarańczowy czy niebieski? Niebieski czy pomarańczowy? Bo ja się tak zastanawiam z biegiem czasu, bo już prawie rok czasu jestem pacjentem i sobie myślę, że naprawdę Aurora poszła po rozum do głowy. Kwiatostany, szczególnie dwudziestki czwórki się poprawiły bardzo, bo dwudziestka była zawsze na propsie. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie dwudziesteczka zawsze. Także pozdrawiam Was serdecznie. Aurora Team trzy dziewięć czterysta, lecimy cały czas. Nie zatrzymujemy się. Zostawcie suba na tym kanale z dzwoneczkiem i z komentarzem, jak oczywiście możecie. Nie chcę być żadnym żebrakiem ani nic, nie pomyślcie sobie tego, ale będzie bardzo fajnie. No i co? czterysta dwadzieścia Team. Lecimy cały czas. Zbyt pozytywna, dlatego zakazana.